Witam serdecznie. To już szósty program Najgorszy Polski Kierowca. Skoro szósty, to parzysty, a skoro parzysty, to niestety jeden z zawodników będzie nas musiał dzisiaj opuścić. Znajdujemy się poza terenem miasta. Tu odbędą się niektóre konkurencje. A jak było z dotychczasowymi i jak szło naszym zawodnikom, no to przypomnijmy sobie.
No, do tyłu. Dobra, stop, stop. Człowiek demolka. Postrach polskich parkingów.
Au, au. Nie odzywaj się!
No właśnie tak to się odbywało. Ale dzisiaj obiecywali, że pokażą więcej. Strach pomyśleć, czy naprawdę. Ale zobaczmy. Ja im wierzę. Oni są zdolni do wszystkiego. Na pewno Państwo, którzy oglądali nasze poprzednie programy, pamiętają konkurencję, która odbywała się na drodze wiejskiej do Ostrołęki. Teraz mamy drogę podmiejską, przeznaczoną dla ruchu pojazdów, ale zdarza się tak, zwłaszcza u nas, że trzeba przez tę drogę przeprowadzić zwierzęta, czworonogi. Właśnie jestem w otoczeniu takiej grupy uroczych krów. Muszę je przeprowadzić na drugą stronę drogi. Czy mi się to uda? Zależy to. Zależy to od refleksu i dobrego serca naszych zawodników.
Pałka. Pałki za pałki.
Panie sobie jadą i rozmawiają o policjantach, a tymczasem...
Przepraszam, ale ta krowa to tak nie za bardzo. Ja już mam dość na dziś. Ja Najpierw gołębie jakieś, kurwa, teraz krowy, sołtys, chodź.
Ale ona zardzewiała jakaś.
Pani Ola wzywała sołtysa, bo właśnie do sołtysa się panie wybierają.
Stres.
Teraz? Lepiej? Nie, tata już...
Co za jakiś...
A to są krowy po prostu.
Nie no, krowy na
One tak robią.
To jest kamera w kształcie kuli, to jest taca w kształcie elipsy, a to są jajka w kształcie jajek. Na tej tacy ułożymy 12 jajek, a zawodnicy z takim bagażem odbędą slalom. Wesołego jajka. A zaczęli pan Paweł i pan Mariusz.
Trzymaj się. Czemu mnie nie powiedziałeś? Ręcznie. No. Prawej, tak? Aha. Zapomniałem. No. To nie żyje.
Pierwsze koty za płoty, pierwsze jajka na szybę.
Może być.
No ale od czego są wycieraczki? Słusznie, panie Pawle.
Znowu jajko.
No, jajka się kończą.
Teraz wsteczny.
A tu jeszcze kawałek drogi.
Coś gaśnie.
Pilot nie bardzo zadowolony. Widocznie lubi jajka.
Elegancko.
Dziękuję bardzo, jajka są już przysmażone.
Dziękujemy.
A, patrz!
A to nasze znajome pani Teresa z panią Natalią przed konkurencją.
Poczekaj, poczekaj, ja chyba w las.
Sprzęgło wciśnij.
No wcisnęłam, ale on jest za daleko siedzenie mam. Czekaj, on wiesz co?
A może do siebie trzeba?
No, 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 no. Pani Teresa i pani Natalia rozpoczęły krótką walkę ze skrzynią biegów. No, czy krótką?
Nie mogę mi się.
Jaka jesteś beznadziejna po prostu.
O rany boskie, no to, no proszę.
No przecież nie ona robiła tę skrzynię biegów, pani Natalio.
Trzymam wyciśnięte sprzęgło.
A?
Spróbuj, może on już jest.
Mhm, tak.
Nie, ale ominiesz przecież ten słupek. Wrzuć jedynkę i jedź tam.
A jaki ty?
No robimy tak.
To nie wiedź te kamery, proszę cię. Dobra, jedź.
Czyżby to już pisklęta?
Teraz po prawej masz prawy. Dobra, tam, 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 tak, tak.
To to jest?
Skręcaj, skręcaj, dobrze jedziesz. Skręcaj, dobra. Troszeczkę do przodu pojedź.
O, poczekaj, poczekaj.
Troszeczkę do przodu i w prawo skręcaj, skręcaj w prawo. Dobra, jest dobrze. Co my stłuczemy, to od nas wieś.
Oj, oj, oj.
Uważaj na pana! O, uważaj na pana!
No i teraz pan się przesunie, bo my nie mamy wstecznego.
No, na pana i na jajka.
Nie umiemy go wrzucić.
Co? I teraz tu wjeżdża, tu!
Tu chyba.
I te masz mieć... A nie, zaraz te po lewej miałyśmy mieć.
A ten? A ten musimy tu pojechać po prawej tej.
Ale ten już był, nie był jeszcze?
Nie było go.
Aha.
Tam był chyba ten.
Tak pojedziemy.
Ty, może tam kurę zarzynają.
Nie, nie, to są te pisklaki, co się wylęgły w trakcie.
Już ten olej. Ale dobrze jedź.
A to źle, bo ten musi być po drugiej stronie.
Dobrze.
A skąd po prawej stronie miał być jeden pachołek? To zrobimy inaczej. <laughs> Wyjedziemy gdzieś.
Dobra, jedź.
Musimy tak robić, bo nie mamy wstecznego.
No tak, to panie wyjadą gdzieś. Ciekawe, kiedy się znowu zobaczymy.
Nie możemy go wrzucić.
No jakoś nie chce nas słuchać.
O!
Może teraz myślisz?
Nie.
Próbuj. O, jakbyśmy jechały do tyłu, czekaj.
Jest!
No chyba jedziemy.
Jest. Ta, z rozpędu.
Daj trochę gaz. Nie, nie jedziemy.
Trochę jedziecie, trochę nie jedziecie. A mogę pomóc?
Trudno.
Trudno. Ta konkurencja polega na wyczuciu prędkości. Po osiągnięciu szybkości 40 km na godzinę mają nas poinformować zawodnicy, używając klaksonu. To właśnie teraz mam 40 km. No niby proste, ale jest takie utrudnienie. Otóż automatyczna skrzynia biegów jest w samochodzie i szybkościomierz jest zaklejony. No to tyle. Czy ja nie za szybko szedłem?
To ja automatem to ja nie wiem.
No masz, wcisz bieg.
Normalnie to na trójce mam przecież gdzieś.
Gazu dodajesz, non stop dodajesz gazu tylko. Walisz w opór, wciśnij pedał lekko.
Ale to co, on ma... A to on już będzie...
Wciśnij lekko gaz.
No mam gaz.
Poczekaj.
No.
Sprzęgło.
Jakie sprzęgło? Tu nie ma sprzęgła.
To jest, hamulec ciśnij.
<laughs> No nie, czekaj, miałeś mi nie pomagać, ja sama. Tak?
To jest do tyłu. O.
<laughs> Działa.
Ale jedź, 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 gazu, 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 gazu. Masz 5 dych odciągnąć. Ciśnij do końca.
No już mam 5 dych?
Nie masz. Zwolnij.
Już mam. <laughs>
I pani Ewa osiągnęła szybkość 39 km.
Tylko to jest, mamo, co innego.
Co?
To jest automatyczna skrzynia biegów.
Tak?
Tak.
No ale chyba trzeba jakoś ruszyć, prawda?
Tak.
Tak, to niestety jest następny etap cywilizacji samochodowej w naszym kraju, ale już niedługo nastąpi.
No to spróbuj tu musisz wcisnąć. Tu masz bez sprzęgła. Nie musisz sprzęgła. Teraz wciskasz hamulec.
Aha, bez sprzęgła? Tak? I do przodu?
Tak, no i raz jedziesz szybko. 40 na godzinę.
I co? I stan.
No i zobaczymy ile. No jeszcze. Zatrąb.
I co? Ojej.
<laughs> No dobrze.
<laughs> Ale mnie trąbi.